A Donatello to też imię dla dziewczyny?
Donatello?
Aha.
Nie wiem, to chyba Donatello to chyba chłopak jest, co? Ale ja nie wiem.
Aha. Donatello jest chłopakiem.
No właśnie.
To może
Uważaj, że ci nie wypadł szczeniaczek.
że ją nazwiemy Jelly.
Jerry?
Aha.
A Jerry to chyba też chłopak, mi się zdaje.
Nie trzeba do mnie przypiąć.
Queeniol patrzy, żeś nie upuścił szczeniaczka, Max. <clears throat> Max.
No.
Trzymasz ładnie szczeniaczka?
Może ona się będzie nazywać Mini.
Mini?
Aha.
Mhm.
Jak od Miski Miki Mini.
A jak myszki Miki, no. Może być takie krótkie mini, no. A druga?
Jaka?
No, druga dziewczyna.
Druga to Broadway.
Aha, Broadway i mini, aha.
A ten chłopak Leonardo.
A w skrócie jak można mówić? Na Broadway, bo to takie trochę długie, co?
Broadway?
Mhm, to trochę długie imię, Broadway. Jak można w skrócie mówić? Hop.
Tak szybko, bo Broadway. Tak można nazwać.
Szybko, haha, to będzie szybko w skrócie, tak? Broadway. Ale ja mówię, jak jest zdrobniale, tak jak ty się nazywasz Maksymilian, a się mówimy do ciebie Max. O to mi chodziło.
No. Więc dlatego chcę zachować tego szczeniaczka.
Queenie, nie rozwalaj znowu. Siadłaś na swoich dzieciach. Siadłaś na dzieciach, Queenie.
Patrz, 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 patrz.
Trzymaj go, szczeniaczka, że ci nie spadł. O właśnie.
Patrz, patrz tam, patrz tam.
Przytul go ładnie, że on będzie myślał, że... No, spodniami chcesz go przytulić. No co ty, rączką go przytul. Przytul dwoma. Jedno pod pupę, drugi. Albo wiesz jak? Pod bluzkę, o. Pod bluzkę można go schować. Zaraz ci pokażę jak. O, te już są cicho.